Magdalena Pecka, dzień dobry. Zapraszam Państwa już teraz na szczegóły prognozy pogody. Spoglądamy na nasze mapy pogodowe, ale również wzrok na Niechorze, gdzie aktualnie na termometrach minus sześć stopni. Widzimy, pięknie zabarwiło się niebo, bezchmurne niebo. Dzisiaj w wielu miejscach będziemy mogli liczyć właśnie na to błękitne niebo bez chmur. Taka sytuacja na zachodzie, natomiast w pozostałych miejscach stopniowo zacznie wzrastać zachmurzenie, ale w większości będą to wysokie chmury, chmury piętra wysokiego, delikatne obłoki, które delikatnie przesłonią nam błękit nieba. Około godziny dziesiątej na termometrach zobaczymy od minus jedenastu stopni w Suwałkach do maksymalnie minus jednego stopnia we Wrocławiu. Uważajmy, bo o poranku na północy tworzą się mgły i zamglenia. Tam, gdzie temperatura poniżej zera, mogą być to również mgły marznące, a to oznacza, że nie tylko widzialność będzie ograniczona, również miejscami na drogach może być ślisko. Silniejsze porywy wiatru nad morzem i to dobra informacja, tam delikatnie polepszy się jakość powietrza, a ona dzisiaj w kraju jest zła. Zła, bo na pogodę nadal wpływa wyż, który w drugiej części dnia zapewniać nam będzie słoneczną aurę. Dzisiaj nie musimy obawiać się opadów. Tak jak widzimy, nadal na wschodzie na niebie mogą pojawiać się chmury. Temperatura maksymalna w ciągu dnia od minus ośmiu stopni w Suwałkach. Dzisiaj będzie to nasz biegun zimna, do maksymalnie trzech we Wrocławiu. Tak jak widzimy, nad obszary zachodnie, południowo-zachodnie dociera łagodniejsza masa powietrza, a Polska północno-wschodnia jeszcze musi się mierzyć z utrzymującym się dużym mrozem. Tu zalega masa arktycznego powietrza. I tam, gdzie słońce, tam, gdzie łagodna temperatura, pogoda korzystnie wpływać będzie na nasze samopoczucie. Natomiast tam, gdzie na niebie zaczną pojawiać się chmury, ale także tam, gdzie temperatura w ciągu dnia będzie również niska, tak jak o poranku czy w nocy, również w ciągu dnia, to niekorzystnie wpływać będzie na nasze samopoczucie. A co przyniosą kolejne dni? Jutro już w pogodzie niewielkie zmiany. Do Polski zbliży się strefa frontu atmosferycznego, a to oznacza, że zwiększy się zachmurzenie, ale także występować będą opady śniegu. Na ogół opady będą słabe, natomiast to już wystarczy, ta przebudowa pola barycznego, aby jakość powietrza w tych miejscach, właśnie w Polsce Wschodniej, poprawiła się. Nieco intensywniej może podpadać na Podkarpaciu i na Lubelszczyźnie. Silniejsze porywy już w górach, ale także nad morzem. Maksymalnie od minus sześciu stopni w Suwałkach do jednego stopnia powyżej zera we Wrocławiu i w Katowicach, zero w Rzeszowie. Natomiast w sobotę już widzimy, że w wielu miejscach chmury, opady śniegu. Uważajmy, bo na drogach będzie ślisko, więc ferie trwają. Planujemy pewnie przemieszczać się. Warto mieć to na uwadze, że w tych regionach na drogach może być bardzo ślisko. Na teraz o pogodzie to wszystko. Więcej informacji na antenie T V P Info, a jeszcze spojrzymy na Giżycko, gdzie również piękna chwila po wschodzie słońca. Miłego dnia, do zobaczenia.